Może śni się, może nie śni. Może śnie, bo snem jest życie. Śni się wszystko i śnią wszyscy. I to sen jest wszystko we śnie. Wszystko śnione, ze snu wszystko. Suknia ma utkana ze snu i ten pałac, i ten teatr ze snu. Zanim sen mój pryśnie, wszystko sen jest. Wszystko lotne, wszystko wiatrem darte lekkim, wszystko popiół na tym wietrze. Śnisz się sobie, garstko kości, śnisz się sobie, śnie ulotny. Lecz kto chciałby się obudzić, jeśli wie, że przebudzony będzie leżeć we śnie śmierci? Czym jest życie? Snem jest we śnie. Czym jest życie? Cieniem lotnym. No to śnijmy.
No to czemu teraz, Diano, ty tę suknię ze mnie zdzierasz? Powiedz, jaką teraz rolę grać mi każesz w tym teatrze?